Zależy.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Chciałem powiedzieć na wstępie, że bardzo cieszę się, z całym szacunkiem, panie wicepremierze, że doczekaliśmy czasów, w których w polskim Sejmie trzeba się tłumaczyć z przynależności do Unii Wolności. To jest bardzo dobra zmiana, to jest bardzo dobra rzecz, że przynależność do Unii Wolności to coś wstydliwego, coś, z czego trzeba się tłumaczyć. To była antypolska formacja, bardzo źle zasłużona dla państwa polskiego i na szczęście czas jej i jej pogrobowców się kończy. Szanowni Państwo, są następcy, ale ci następcy, panie pośle, i tu odnosząc się również do głosu pani premier Kopacz, ci następcy, którzy zgromadzili się w sobotę w tej liczbie kilkudziesięciu tysięcy na manifestacji, ta manifestacja łącząca Platformę, Nowoczesną, P S L, Komitet Obrony, czego tam oni bronią, to już nie pamiętam, e, homoseksualiści, socjaliści, zieloni, S L D, liberałowie, wszystkie te, cały ten, powiedzielibyśmy Tolkienem, lewicowo-liberalny mordor, który zebrał się w sobotę, ten mordor zebrany pod flagami tęczową i brukselską, to niestety nie była, proszę państwa, żadna manifestacja siły. Jeśli weźmiecie pod uwagę trendy, jakie panują w Polsce, w Europie, a już nawet i w Ameryce za sprawą Trumpa, to była to manifestacja oblężonej twierdzy. Tak, pod flagą brukselską i pod flagą tęczową zbiera się dzisiaj oblężona twierdza w Europie, a nie coś, co reprezentuje siłę albo przyszłość naszego państwa i naszego kontynentu. Panie marszałku, jeśli pan byłby łaskaw zwrócić uwagę posłom Platformy, żeby... Szanowni Państwo, tak jak tu zostało już powiedziane, audyt jest potrzebny. Nie tylko audyt, ale i odpowiedzialność polityczna, której nie było przez ostatnie dwadzieścia pięć lat. Jest to głęboką groteską. Jedynym pociągniętym do... nie pociągniętym, ale wciąż stającym do odpowiedzialności za afery, za przekręty, za złodziejskie prywatyzacje, jakich było bez liku po roku osiemdziesiątym dziewiątym, jest Emil Wąsacz. I to on cały czas nie może być do tej odpowiedzialności pociągnięty. I to jest farsa. To jest głęboka farsa. W państwie polskim zresztą powinien działać nie ty-, powinna działać nie tylko prokuratura, ale i Trybunał Stanu. Ale o tym na koniec. Panie Marszałku, Wysoka Izbo, taki audyt jest potrzebny pod warunkiem, że wyciągamy z niego wnioski, że wyciągamy z niego prawidłowe wnioski. Ja się bardzo cieszę z wielu głosów, które tutaj padły ze strony rządu. Na przykład, kiedy pan wicepremier Morawiecki mówi o patriotyzmie gospodarczym, Natomiast bardzo bym prosił, panie premierze, żeby nie mówił on, pan w ten sposób, jakby to pan czy rząd PiSu odkrył patriotyzm gospodarczy. Pewne oczywistości dotyczące zachowania polskiej własności w handlu, w bankowości, polskiej własności ziemi, polskiej własności w przemyśle są głoszone przez środowisko narodowe, są głoszone przez ruch narodowy od wielu, wielu lat, od zawsze. I to są żadne odkrycia. Natomiast bardzo się cieszę, że ten głos na rzecz protekcjonizmu gospodarczego, na rzecz nacjonalizmu gospodarczego dzisiaj tutaj wybrzmiał z ław rządowych. To bardzo dobrze. Tylko prosiłbym o konsekwencje. A tą konsekwencją, tą konsekwencją powinno być między innymi powiedzenie zdecydowanie nie dla nowej ofensywy globalistów, jaką jest T T I P czy CETA. Te traktaty międzynarodowe, które mają za zadanie jeszcze bardziej spauperyzować, jeszcze wzmocnić centrum, a obniżyć zdolności gospodarcze kolonii, tak, takiej neokolonii, jaką dzisiaj jest Polska. Jeśli chodzi o wypowiedź pana ministra Waszczykowskiego, bardzo dobrze, że rząd deklaruje zerwanie z polityką białej flagi. Ale co ta polityka białej flagi oznacza? Ta polityka białej flagi to przecież nie tylko polityka wobec chociażby Rosji. Jest to polityka również wobec Ukrainy, na której rozwija się banderyzm i której obecny rząd również w żaden sposób nie koryguje. Ukrainy, która nie jest partnerem naszym, nie bierze pod uwagę naszych strategicznych interesów, jeśli chodzi o politykę zagraniczną, jeśli chodzi o strefę bezpieczeństwa, już zwłaszcza gospodarki, a której mimo to pożyczamy ogromne sumy pieniędzy. Jeśli chodzi o politykę białej flagi, to nie można jednocześnie walczyć z biurokracją brukselską i z naciskiem, który idzie z Brukseli, i w tym samym czasie popierać Europejskiej Straży Granicznej, Prokuratury Unijnej i jednocześnie wzmacniać centralizm brukselski. To się po prostu ze sobą nie łączy. Tego nie można logicznie połączyć. I tutaj Platforma Obywatelska jest logiczna, tutaj Nowoczesna. Oni mówią tak, federalna Europa, jedno państwo unijne. Oni są tutaj koherentni, oni chcą zrezygnować z suwerenności. Wy nie jesteście w tym momencie koherentni. Szanowni Państwo, jeśli chodzi o koherentność, jeśli chodzi o spójność tego, co robi rząd. Bodaj najcięższe dzisiaj zarzuty padły pod adresem Ministerstwa Obrony Narodowej, ale też i pod adresem szwarccharakteru rządów Platformy Obywatelskiej, pod adresem Bartłomieja Sienkiewicza. I bardzo dobrze, ponieważ państwo za czasów Platformy to było państwo inwigilacji, podsłuchów i pacyfikacji opozycji politycznej, również opozycji narodowej, za pomocą służb. Dziwi mnie, że nie padło w tym kontekście nic o marszach niepodległości, inwigilacji, pacyfikacji, używaniu służb, podpalaniu budki pod ambasadą rosyjską. Dziwi mnie to, że, że to nie padło. Ale w niewielkim stopniu i na dalszym miejscu.
Natomiast zwracam się w związku z tym do posłów Prawa i Sprawiedliwości, do klubu Prawa i Sprawiedliwości o konsekwencje.
Bardzo dziękuję, panie pośle.
Ko- ostatnie zdanie, panie marszałku, ostatnie zdanie.
Bardzo dziękuję. Skończył pan swój czas.
Ruch Narodowy jutro złoży wniosek, zaproponuje wniosek o Trybunał Stanu dla Bartłomieja Sienkiewicza.
Bardzo dziękuję, panie pośle. Głos ma teraz pani poseł Elżbieta Kruk, Klub Parlamentarny.
Apelujemy o to, żebyście